Siemaneczko, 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 witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ktonik Mistrzu i kontynuujemy naszą przygodę z Distant Worlds 2, ale niestety już nie na starym sprzęcie, lecz na nowym. Nowym komputerze, gdzie ustawienia prawdopodobnie będą na lepszej grafice. Mi się wydaje, że płynność i walki teraz zdecydowanie będą na jeszcze wyższym poziomie niż powinny być. Dobra, trochę tutaj nie grałem, więc troszeczkę postaramy się spowolnić. Co my tu mamy? Show me, o, automatycznie mi tu pokazuje, nie mam w ogóle przycinek, zajebista sprawa. I research, możemy sobie tutaj śmiało wybudować. Gdzie to jest? O kurwa, dosyć daleko, ale spróbujemy do tego miejsca dolecieć. Mam nadzieję, że wszystko ze głosem bardzo ładnie tutaj brzmi. Jest troszeczkę lepiej niż na moim starym sprzęcie. Oczywiście też będziemy grać oprócz tego X4 Foundation i jeszcze będziemy mieć gameplay z nowej gierki, znaczy nowej, no trochę starej, ale taki fajny gameplay szykuję po prostu dla was, dla waszych widzów. I mi się wydaje, że 3 razy w tygodniu postaram się do listopada wrzucać te filmy z każdej po prostu gry. Dobra, znaleźliśmy tutaj jakiś wrak tak naprawdę. A co my tu mamy? Research Station znaleźliśmy. W sumie będziemy mogli go sobie śmiało dołączyć do naszej placówki. Bo sporo tych statków tutaj udało nam się znaleźć. It's protection. Dobra, na razie z tymi piratami, którzy są po prostu daleko, daleko w tyle sobie spokojem. Nimi się nie będziemy przejmować. Dobra, za 200 tak naprawdę dni będziemy mieć daleki Rage Point Defense, czyli daleką obronę przeciwrakietową. W sumie możemy z Volticar. Prawdopodobnie będą dosyć silne. Na razie sobie spasujemy. Kontakt z innym imperium za 64 tysiące. Tak naprawdę to jest bardzo sporo. Na razie tego nie chcemy. No i widzimy, że nasze statki delikatnie się coraz szybciej tutaj przemieszczają. Dobra, tutaj widzę, że doszło chyba do walki.
Albo nie do walki, bo chyba ich nie będziemy atakować, z tego co widzę. To są chyba nasi w miarę przyjaciele. I tu chyba będziemy tankować, tak mi się wydaje. Tak, to jest taki pierwszy przystanek. Fregata. Na razie fregaty i tak są dosyć słabe. Tu widzę kolegę, który tutaj jest chyba ze szczurków. Widzę, że też nie ma paliwa, Constructor Ship, więc on będzie długo, długo, długo leciał. No, tak się zbytnio nie robi, kolego. Widzę, że komputer trochę też źle rozgrywa niż powinno to być. Dobra, my mamy 7 planet. Zostały nam tutaj dwie planety, które jeszcze nie przynoszą przychodów. Na razie nie przychodzą, ale ze spokojem do tego dojdziemy. I teraz tak, mamy tę główną naszą planetę. Coś ładnie się tutaj ogarnia. Tutaj kolegów. Dobra, na razie tutaj z nimi nic takiego nie będziemy robić. I co wy chcecie? Protection. Następni oferują piraci nam traktat za, że nas nie będą atakować, ale musimy im za to zapłacić. Defense Force. Dobra, tu prawdopodobnie mamy śmiało sporo tych Voldikarów. Oczywiście ich nie widzimy. No nie wiem, czy damy radę, no ale dobrze by było troszeczkę oczyścić tutaj tego miejsca. Jak wiadomo, mogą nam przysparzać trochę problemów. Z drugiej strony nasi admirałowie powinni sobie śmiało levelować. Dobra, zrobimy sobie na czwóreczkę. Przyspieszymy to sobie. Zróbmy sobie na dwójkę. O, tak będzie lepiej. Bo jedynka, no to dość długo nam pójdzie. Chociaż i tak będzie nam to zajmować dość dużą ilość czasu. Dobra, research background, czyli przy naprawie udało nam się ukraść jedną technologię. Show me, że tutaj możemy coś skolonizować. Jesteśmy tak naprawdę na minusie, bez sensu. Byśmy byli bardzo sporo stratni. Na razie zostawimy to po prostu jest jak jest. Chociaż Research Station tutaj mamy, więc spróbujemy sobie wszystko tutaj rozwiązać. Czyli 7% Troop Research, czyli byśmy mieli badania związane z wojskiem naziemnym. Dobra, śmiało coś tutaj nas atakuje. Prawdopodobnie piraci. No właśnie. Protection, protection. Dwóch tutaj. Oni są dosyć daleko. Ci. A ci koledzy, kurde, nie mam zielonego pojęcia. Dobra, wiecie co? Zapłaćmy im i będziemy mieć święty spokój na razie z tymi piratami. Jeśli się oczywiście zgodzą.
Ci się zgodzili, jedni się nie zgodzili, więc będziemy mieć z innymi piratami troszeczkę pod górkę. Dobra, Mining Station jest tutaj wybudowany. Lakaring Frugus, dobra, też tego nie mamy surowca, więc też sobie spokojem wybudujemy. Dobra, tutaj atakujemy. Właściwie albo coś nas będzie atakować. Nie mam zielonego pojęcia. Nie, coś nas to kurde atakuje. Nie, no jesteśmy atakowani, no i rajdowani. Nic po prostu już z tym nie zrobimy. Dosyć to, jak daleko jesteśmy. No, bardzo daleko. No, już nawet tam nie dolecimy, abstrahując przez bite, nie wiem, 10 lat. Więc i tak byśmy wyszli na minusie, i tak byśmy wyszli na minusie, ale wiecie, to nie o to chodzi całkowicie. Dobra, zobaczcie, jak to wygląda już fajnie, jak mrówki się zaczynają poruszać z jednej strony, logistyka już zaopatrują po prostu, <clears throat> logistycznie zaopatrujemy nasze planety i nie tylko. Co my tu mamy? Outpost mamy budować, tak? I to będzie dość sporo kosztować. Moim zdaniem nie opłaca się obecnie. Obecnie tak technologicznie jesteśmy do tyłu i to jest dosyć daleko. Więc zanim tam byśmy się doczłaptali, no trochę by to zajęło nam czasu. Nie ma sensu. Nie będę nikogo na razie sponsorował, chociaż widzę, że sami kurwa coś dali. Kolonizować na razie nic innego nie będziemy i możemy skolonizować tutaj. Poczekajcie, tu muszę sobie ładnie ogarnąć. Bardzo, bardzo daleko. Nie opłaca się. Na razie to musimy to skupić się na bardzo bliskich planetach. Tu mamy 16. Tundra zielona. W sumie to jest dobra opcja, żeby w późniejszym czasie to skolonizować, ale najpierw spróbujmy wyjść całkowicie na plusie. No i to tyle. Dobra, technologicznie już jedną technologię udało nam się tutaj wybadać. I coś mamy tutaj do atakowania, tak? Może Weldikary prawdopodobnie. Force Report, Treat Ministry. Dobra, tu będą Gravileksy atakować. Dobra, jak będziemy mieć raport, to sobie zobaczymy, jak sobie nasze siły będą radzić w walce z Wodikarami. O! I dobra, już następna Etallo. Planeta, widzę, że 137 ma development, zaczyna delikatnie zarabiać. O, dosyć fajna opcja. Więc tak jak powiedziałem, jak już będziemy wychodzić na plusie delikatnie, Wtedy zaczniemy dalej kolonizować następne planety. Dobrze by było, żebyśmy to tak do late game'u mieli te minimum te 10 planet i dobrze chronione, bo jak wiadomo, jak się pojawią wojny i oprócz wojen nie tylko główni przeciwnicy, no to wiadomo, żeby to miało ręce i nogi. Dobra, widzę, że tutaj się Spaceport pojawił. Bardzo ładna opcja. No dość sporo nas tutaj, wiadomo, będzie kosztować logistyka, nie logistycznie. Dużo rzeczy tutaj jeszcze musimy porobić. I co my tutaj mamy? Hub Drive Research. O, w sumie by nam się przydało przyspieszyć badanie hipernapędów. O, dobrze by było w pierwszej kolejności. I będziemy teraz robić rok i 50 dni Megatron Shield Generation, czyli prawdopodobnie to jest, tak, to jest planetarna osłona, więc będziemy mogli sobie planetarne generatory zrobić osłoniowe. Lubimy się bawić, wiecie, w obronę. I coś tutaj nas atakuje, z tego co widzę. I znów atakują nas piraci. Skurczybyki cały czas będą nas tutaj atakować w tym miejscu. <laughs> No dobra, no nic z tym nie zrobimy. Na razie jest po prostu jest jak jest. Chcecie wybudować Bullet Troop Cloning Factory, czyli klonowanie najlepszych żołnierzy. Nie ma problemu. Wydikar, atakujcie, zobaczymy czy w ogóle sobie zobaczymy, co oni w ogóle dadzą radę. Mamy siły 9000. Powiem wam, że spoko. Mogło być zdecydowanie gorzej. Mamy tutaj jednego kariera, który tutaj ładnie, pięknie sobie leci do danego miejsca. Tylko za chwilę mu się paliwo skończy, więc i to będzie tyle w temacie. Bez sensu, żebyś kurde tak daleko leciał. Dobra, coś tutaj z tego co widzę, coś tutaj atakujemy. Dobra, escort będzie atakował ładnie Gravileksy. No, zobaczmy jak to teraz wygląda walka. No, powiem wam, że teraz płynniej <laughs> niż na moim laptopie. Już zdecydowanie inaczej to będzie wyglądać. Jak dojdzie do większych bitw, no to już będzie na bardzo fajnym poziomie. Nie wiem, czy sobie kurde sam poradzi.
Dobra, widzę, że Gravileksy tak naprawdę już nie stanowią dla nas żadnego problemu. Już jesteśmy dosyć silni. Accepted. Nieznany system map za 7000. Dobra, za 7000 można sobie śmiało tutaj poogarniać. Dobra, Gravileksy tak naprawdę teraz już nie powinny nam robić problemu z tym wszystkim. O, dobra, znów tu nas piraci atakują, będą na nas żerować. Zostaliśmy zaatakowani. Aha, w sumie nasze teraz tutaj inne siły będą próbować rozwalić te grawile, te Vordikary tak zwane. Ze spokojem powinni sobie poradzić z tymi mniejszymi, z tymi większymi. No to już będzie inna sprawa. Dobra, uciekają. Trochę będziemy ich obijać, zregenerujemy się. Tutaj prawdopodobnie połączą siły i wtedy mniej więcej zaatakują. No niestety Vordikary mają to do siebie, że oni przebijają pancerz. Bardzo często przebijają jeszcze jednocześnie osłonę. Dobra, to na razie wyłączymy. Tu mamy 50 za 200 dni. No, powiem wam, że na dwójeczce bardzo dobrze teraz to nam idzie. I co my tu mamy? W sumie nie chcę na razie nic tutaj robić. Mission completed, czyli udało nam się carry out mission the information light interceptor, czyli coś staramy się część planów kraść od naszych przeciwników. O kurde, widzę, że koledzy bardzo się starają tutaj porozwijać i wchodzą na nasz teren. Dobra, to jest troszeczkę za daleko i widzę, że choroba się tutaj niedługo pojawi. Nie, jeszcze tutaj nie jesteśmy w stanie nic takiego zrobić, ani zwiększyć. Dobra, poziom technologiczny, czyli nasza cywilizacja się w bardzo szybkim tempie zaczyna rozwijać, chociaż nie jesteśmy na pierwszym miejscu. Trochę tak smutno. No ale dobra, Devin accepted your gift. No to 30 tysięcy daliśmy za free komuś. No dobra, no komputer tak zdecydował. Oczywiście nie mam pełnej kontroli, bo jak wiadomo, w automacie no to tak jest jak jest. Trochę straciliśmy tej ilości kasy, no trochę się wkurzyłem właśnie. No ale dobra, już nic nie zrobimy. Czy tu coś innego nowego się buduje? My w sumie byśmy mogli sobie update'ować nasz główny tak naprawdę spaceport drugiego stopnia. Będziemy musieli chyba przejść sobie na trzeci. I chyba sobie tak pójdziemy. Construction, moim zdaniem. I teraz tak, co my tu mamy? Achievement Construction Research Completed, czyli Smart Spaceport i Medium Construction na wyższy poziom. Dobra sprawa. I teraz tak, nasi tutaj koledzy będą budować. Jak to skończą, to powinni, z tego co pamiętam, pojechać i zrobić sobie update. No dobra, zobaczymy. Carbonite. Jesteśmy troszeczkę na minusie i polimer. Czy my mamy tutaj gdzieś polimer? No też mamy. Mamy polimera, tylko nie wiem, czy uda nam się dolecieć. O, jest bardzo daleko. No właśnie, to jest ten cały problem. Carbonite mamy gdzieś bardzo daleko. Jesteśmy troszeczkę ograniczeni. Dobra, niech tu na razie sobie pobudują wszystko, co jest niedaleko nas. Na razie nic tutaj nie będziemy budować. Widzę, że mamy problem z naszych planetach z epidemią, którą jest rzucona przez Shakturian, tak? A nie, jakiś Hecteron Fever, czyli jakaś gorączka bakteryjna. Dobra, no to czyli grypa po naszemu została rzucona na dwie nasze planety. Trochę ubędzie nas, no ale już, ale jak to się mówi, już nic z tym nie zrobi się. No i to tyle, no. Dobra, nowa technologia już tutaj jest obronna, już jest zrobiona. Teraz idziemy właśnie w następną technologię Hub Drive'u, czyli update, optymizacja, czyli będziemy optymizować obecny Hub Drive, który mamy. Mamy 450, a my teraz, z tego co pamiętam, tu będziemy napierniczać ponad 500 z groszami. Powiem wam, że to już jest dobra opcja, bardzo ładnie. Znaleźliśmy nowe Imperium Mortarynów, więc no, prawdopodobnie są dosyć daleko. Show me. A nie, tu są pająki, którzy tak naprawdę próbują walczyć ze piratami. Tylko wątpię, że dadzą radę z piratami. Chociaż widzę, że coś tutaj starają się zrobić. Właściwie nie, to nie są Muntarowie, to są... Jak oni mają? Kurwa, pająki. Nie lubię pająków. Nie pamiętam ich frakcji zazwyczaj. Dobra, czekajcie, gdzie oni są tu? Dracheni, Tarantuli. No tarantule, dobra, pająki. Nie mogę zawsze zapamiętać ich nazwy. Jak zwał, tak zwał. <laughs> Dobra, mniejsza o to. My, tak jak wspomniałem, będziemy chcieli po prostu zminimalizować nasze koszty poruszania się. Musimy się jeszcze szybciej poruszać i prawdopodobnie... O! Nasze statki atakują tutaj Gravileksę. O kurde, ich jest dość sporo. Zobaczcie teraz naszą flotę. Już taką większą. No ładne laserki. No już kurde, już zdecydowanie to lepiej, fajnie to wygląda. Teraz nie wiem, która to jest grupa A, to jest chyba grupa trzecia. Mamy tutaj admirała i nasza siła to jest 3000. No spokojnie powinniśmy sobie z nimi poradzić. Znaczy ze spokojem do tego dojdziemy. Dobra. Tutaj walka walką, my tu skończymy z nimi. No i udało nam się tutaj coś pokonać. Dobra, tu jeszcze powinien być grawak zniszczony. I tak właśnie nam zostało. Dobra, pany, ja się z wami żegnam w dzisiejszym odcinku i do następnego. Na razie.